Jeszcze raz. Czarujemy. I teraz uwaga, trzy kroki do mnie. Raz, dwa, trzy, klaśnięcie. Raz, trzy, klaśnięcie. Raz, dwa, trzy, drugą. Trzy i cztery i z powrotem. Raz, dwa, trzy i cztery. I zmieniamy rączkę i w drugą stronę. I wstajemy i do środeczka. O, mamy rekord pobity? Nie. Druga próba Agnieszki i uwaga. I, i brawo, brawo. Nasz